Odzyskaj zdrowie swojej trzustki w trzydzieści dni. Barbara O'Neill.
Organizm ma niesamowitą zdolność do samoleczenia, jeśli otrzyma odpowiednie wsparcie, szanując jego naturalne procesy i dostarczając składników, których naprawdę potrzebuje.
Barbara O'Neill jest uznaną na całym świecie edukatorką zdrowia naturalnego, z wieloletnim doświadczeniem w dziedzinie holistycznego leczenia i dobrostanu. Znana ze swoich inspirujących wykładów oraz podejścia wzmacniającego naturalne zdolności organizmu do samoleczenia, Barbara jest prawdziwym autorytetem w dziedzinie zdrowia prewencyjnego. Wśród jej najważniejszych publikacji znajduje się książka Self-Heal by Design, w której opisuje rolę mikroorganizmów w utrzymaniu zdrowia, przedstawiając metody pomagające organizmowi regenerować się w sposób naturalny i skuteczny. Już za chwilę odkryjesz coś niezwykłego. Istnieje prosty i naturalny sposób, aby pomóc swojej trzustce w regeneracji w zaledwie trzydzieści dni. W tym wideo Barbara ujawnia metodę, która może być kluczowym czynnikiem pomiędzy odzyskaniem zdrowia a ryzykiem dalszych problemów z trzustką.
Trzustka jest prawdziwym bohaterem procesu trawienia. Chociaż wielu sądzi, że wszystko dzieje się w żołądku, to właśnie trzustka jest głównym centrum produkcji enzymów, które rozkładają pokarm na niezbędne składniki odżywcze. Co więcej, trzustka odpowiada za regulację poziomu cukru we krwi, produkując hormony takie jak insulina i glukagon.
Insulina i glukagon to hormony kluczowe dla równowagi naszego metabolizmu. Kiedy spożywamy pokarmy bogate w węglowodany, zwłaszcza rafinowane, poziom cukru we krwi szybko rośnie. W odpowiedzi trzustka uwalnia insulinę, która pomaga komórkom przyswoić cukier i wykorzystać go jako źródło energii lub zmagazynować na przyszłość.
Bez wystarczającej ilości insuliny cukier pozostaje we krwi, powodując wzrost poziomu glukozy, co z czasem może prowadzić do insulinooporności i cukrzycy. Ale trzustka działa także, gdy pościmy lub wykonujemy intensywne ćwiczenia. W tych momentach uwalnia glukagon, który sygnalizuje wątrobie uwolnienie zmagazynowanej glukozy, pomagając utrzymać stabilny poziom cukru we krwi.
Oprócz insuliny i glukagonu, trzustka produkuje również hormony takie jak somatostatyna i polipeptyd trzustkowy, które regulują ilość uwalnianych enzymów trawiennych oraz wpływają na wchłanianie składników odżywczych. Mając tak wiele funkcji, trzustka jest niezbędnym narządem dla zdrowia ogólnego, ale styl życia współczesnego człowieka wywiera na nią ogromną presję.
Dziś nadmierne spożycie cukrów rafinowanych i przetworzonych węglowodanów stanowi jedno z głównych wyzwań dla trzustki.
Produkty takie jak białe pieczywo, makarony, słodycze i napoje gazowane zawierają cukry lub rafinowane węglowodany, które szybko podnoszą poziom glukozy we krwi, zmuszając trzustkę do uwalniania dużych ilości insuliny.
Częste spożywanie przetworzonej żywności sprawia, że trzustka pracuje bezustannie, co z czasem może ją osłabić. Dodatkowo wzrost poziomu cukru we krwi powoduje przewlekły stan zapalny, który wpływa na funkcjonowanie tego organu i może przyczyniać się do rozwoju takich chorób jak cukrzyca i zapalenie trzustki. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, to wideo ma charakter informacyjny i nie zastępuje porady medycznej. Przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w diecie lub leczeniu skonsultuj się z profesjonalistą.
Aby pomóc trzustce lepiej funkcjonować, musimy strategicznie przemyśleć nasze nawyki żywieniowe. Nadmierne spożycie rafinowanych węglowodanów, takich jak białe pieczywo, makarony i słodycze, przeciąża trzustkę, zmuszając ją do produkcji dużych ilości insuliny w odpowiedzi na gwałtowne wzrosty poziomu glukozy we krwi. To ciągłe obciążenie może z czasem prowadzić do wyczerpania tego organu i przyczyniać się do rozwoju takich schorzeń jak insulinooporność i cukrzyca. Jednym z najlepszych sposobów na zmniejszenie tej presji na trzustkę jest priorytetowe traktowanie produktów bogatych w błonnik i o niskim indeksie glikemicznym. Produkty takie jak owsianka, warzywa strączkowe i pełnoziarniste zboża dostarczają nie tylko niezbędnych składników odżywczych, ale również uwalniają glukozę stopniowo. Dzięki temu procesowi trzustka może wydzielać insulinę w umiarkowanych ilościach i w sposób bardziej stabilny, co zapobiega gwałtownym skokom poziomu cukru we krwi.
Barbara zaleca także zastąpienie rafinowanego cukru świeżymi owocami, takimi jak ananas i papaja, które dodatkowo zawierają naturalne enzymy wspomagające trawienie. Ananas jest doskonałym źródłem bromeliny, enzymu proteolitycznego, który pomaga w trawieniu białek, zmniejszając obciążenie trzustki.
Bromelina z ananasa pomaga rozkładać białka, co ułatwia trawienie i odciąża trzustkę. Dla osób z problemami trzustkowymi codzienne spożywanie ananasa lub suplementacja bromeliną może stanowić doskonałe wsparcie. Dodatkowo bromelina ma właściwości przeciwzapalne, co korzystnie wpływa na cały organizm.
Papaja, kolejny owoc polecany przez Barbarę, zawiera papainę, enzym, który także wspiera trawienie białek. Dodanie papai do diety to praktyczny sposób na naturalne wsparcie trzustki. Można ją spożywać na surowo, w sałatkach owocowych, a nawet w koktajlach z innymi owocami.
Podobnie jak bromelina, papaina pomaga organizmowi przetwarzać białka, co odciąża trzustkę, która nie musi produkować tylu enzymów.
Takie wsparcie jest szczególnie ważne dla osób, które już borykają się z problemami trzustki, takimi jak zapalenie trzustki.
Aby uzupełnić dietę, Barbara zaleca regularne spożywanie nienasyconych tłuszczów, które można znaleźć w produktach takich jak orzechy, migdały, nasiona chia i siemię lniane. Te zdrowe tłuszcze dostarczają energii stopniowo, stabilizują poziom cukru we krwi oraz pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu.
Orzechy i nasiona są doskonałe dla zdrowia trzustki. Dają energię, nie wymagając dużych ilości insuliny. Dodatkowo są źródłem zdrowych tłuszczów, które pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu i wspierają układ sercowo-naczyniowy.
Kolejną rekomendacją jest stosowanie ziół, takich jak goryczka, mniszek lekarski i ostropest plamisty, znanych ze swoich gorzkich właściwości, które pobudzają produkcję enzymów trawiennych i wspomagają detoksykację wątroby, co korzystnie wpływa również na trzustkę.
Goryczka to jedno z najbardziej gorzkich ziół o potężnych właściwościach trawiennych. Pobudza trzustkę do wydzielania enzymów trawiennych i wspiera wątrobę w produkcji żółci, co przyczynia się do efektywnego trawienia. Z kolei mniszek lekarski to zioło detoksykujące, które wspomaga pracę wątroby, a tym samym zmniejsza obciążenie trzustki.
Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, pamiętaj, aby to zrobić. Naszą misją jest dostarczanie darmowej i skutecznej wiedzy dla wszystkich. Pamiętaj, dbanie o zdrowie swojego ciała to twoja odpowiedzialność. Zioła te można włączyć do diety w postaci herbaty lub suplementów, co pomaga wzmocnić trzustkę i wątrobę, które są współzależne w procesie trawienia. Barbara wyjaśnia, że wspierając wątrobę, pośrednio pomagamy trzustce w efektywniejszym wykonywaniu jej funkcji.
Ostropest plamisty jest szczególnie znany ze swoich właściwości antyoksydacyjnych i ochronnych dla wątroby. Zdrowa wątroba ułatwia pracę trzustki, ponieważ oba te organy współdziałają w procesie trawienia i regulacji poziomu cukru we krwi.
Dzięki takiemu holistycznemu podejściu Barbara wierzy, że już w ciągu trzydziestu dni można zauważyć znaczną poprawę zdrowia trzustki i ogólnego samopoczucia. Rekomendacje, które przedstawia, opierają się na stopniowej, ale skutecznej zmianie, która przynosi korzyści całemu organizmowi.
Trzustka to odporna struktura. Ma zdolność regeneracji i wzmacniania się przy odpowiednim wsparciu, a to, co robimy każdego dnia, wpływa na jej zdrowie.
Naturalne produkty, błonnik, zdrowe tłuszcze i zioła trawienne to potężne narzędzia, które wzmacniają trzustkę i zapewniają jej prawidłowe funkcjonowanie.
Dzięki planowi żywieniowemu opartemu na produktach bogatych w błonnik, naturalnych enzymach trawiennych, zdrowych tłuszczach i unikaniu rafinowanych węglowodanów, trzustka może odzyskać zdrowie i pracować w sposób optymalny. Ta prosta i trwała ścieżka koncentruje się na wyborach żywieniowych, które promują długotrwałe zdrowie i chronią organizm przed chorobami związanymi z metabolizmem i trawieniem.
Po tych trzydziestu dniach możesz odczuć różnicę nie tylko w trawieniu, ale również w energii, samopoczuciu, a nawet w nastroju. Zdrowie trzustki wpływa na ciało na różne sposoby, a kiedy działa ona prawidłowo, cały organizm jest wdzięczny.
Dzięki tym wskazówkom Barbara O'Neill podkreśla, że zrównoważona rutyna i świadome odżywianie są kluczem do zdrowej trzustki, zmniejszając ryzyko cukrzycy, zapalenia trzustki i innych chorób przewlekłych. W trakcie tego procesu zachęca do obserwowania swojego ciała i dokonywania zmian, aby trzustka i całe ciało mogły cieszyć się pełnym, zrównoważonym zdrowiem. Proszę napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz i powiedz, czy znałeś wcześniej informacje, które dziś przekazałem. Będzie mi miło to usłyszeć. Dziękuję, że dotarłeś do końca. Polecam obejrzeć kolejny film, który już pojawia się na Twoim ekranie. Nie przegap tej okazji, aby dowiedzieć się jeszcze więcej.